Sezon grzybowy rozpoczął się na dobre. Grzybiarze codziennie przemierzają kilometry lasów w poszukiwaniu ich dobrodziejstw. Szczególnie bogate w grzyby są Bory Tucholskie. Obejmujący południową część Kaszub największy zwarty kompleks leśny w Polsce kryje w sobie ponad 1000 gatunków grzybów. Ponad 100 z nich nadaje się do spożycia. Dziś w poszukiwaniu grzybów zajrzymy do Nadleśnictwa Przymuszewo i Parku Narodowego Bory Tucholskie.
Jesteśmy na terenie Nadleśnictwa Przymuszewo. Tu jest teren Leśnictwa Kokoszka. Jest to teren dosyć ubogi siedlisk leśnych, szczególnie borowych, czyli bór świeży, bór chrobotkowy, który tutaj właśnie za plecami ze sobą kawałek mamy. Charakteryzuje się tym, że na ziemi nie widzimy zielonego mchu, tylko taki szary mech, jak to niektórzy mówią, a właściwie są to porosty naziemne, czyli chrobotki. Taki teren obfituje w grzyby.
Grzyb, aby rosnąć, musi mieć ciepło i wilgotno. Najlepiej rosną po ciepłej i lekko deszczowej nocy. Ze szlachetnych grzybów najczęściej można tu spotkać borowika sosnowego, podgrzybki, kurki i gąski.
My musimy korzystać z owoców lasu rozumnie, po to, żeby starczyło tego wszystkiego dla nas i dla przyszłych pokoleń. W związku z tym musimy się odpowiednio zachowywać w tym lesie, żeby nie szkodzić, no i odpowiednio zrywać te grzyby. Często widać miejsca po występowaniu grzybów rozryte, rozerwana ściółka. Jest to szkodliwe, jest to sposób działania, który ogranicza występowanie tych grzybów. Większa część rozwija się poza naszym wzrokiem, gdzieś pod ściółką. Jest to grzybnia, bardzo delikatny twór, który powstaje z zarodników kiełkujących grzybowych. No i żeby taki owocnik powstał, musi się pan grzybnia z panią grzybnią spotkać właśnie tam gdzieś w ciemności pod tą ściółką.
Warto zapamiętać miejsca, w których znaleźliśmy grzyby. Grzybnia bowiem cały czas owocuje i w następnych dniach mogą pokazać się tu kolejne owoce.
Mamy tutaj akurat taki typowy grzyb, który zbiera się w lesie. Jest to podgrzybek, grzyb dosyć twardy.
Twarde grzyby możemy dwojako zbierać. Albo lekko przyciskając je do ściółki, do podłoża i wykręcając je, przez to jakby ucinamy zaraz przy samym trzonie grzybnie, albo niziutko ucinamy scyzorykiem. Prawda? Są to dwie dopuszczalne metody, które nie powodują uszkodzenia grzybni. Nie wolno wyrywać, szarpać tego grzyba do góry, bo wtedy uszkadzamy całą sieć grzybni. Grzyby bardziej miękkie, takie jak pieprznik, czyli popularna kurka, czy gołąbki, czy rydze, no, te trudno wykręcić, w związku z tym tam zostaje scyzoryk. Też nie wyrywamy ich, ale ucinamy bardzo nisko przy ziemi.
Grzybobranie niesie za sobą też pewne ryzyko. Trujących grzybów w lesie nie brakuje. Dlatego idąc do lasu dobrze wziąć ze sobą atlas grzybów.
W tych atlasach jest opisane siedlisko, w których dany grzyb występuje. W związku z tym, jeżeli wejdziemy do lasu, to możemy się zorientować, jakich grzybów szukać. A więc jeżeli jesteśmy w lesie takim chrobotkowym, to pośród tych szarych chrobotków możemy szukać brunatno takiego kasztanowatego łebka, który oznacza, że tam rośnie właśnie borowik sosnowy. Takie dwie grupy grzybów najważniejsze są. To są blaszkowe, które jak odwrócimy, to widzimy takie blaszki poukładane, albo rurkowe, czyli właściwie jak odwrócimy, to widzimy taką piankę, taką gąbkę, prawda? Te rurkowe grzyby, pośród tych rurkowych grzybów trudno znaleźć grzyba trującego śmiertelnie. Są to, owszem, są toksyny tam zawarte, ale one powodują jakieś zaburzenia żołądkowe. Oczywiście, że te zaburzenia mogą się czasami źle skończyć, ale nie ma tam tej największej toksyny, która występuje w blaszkowych, tak jak w muchomorze sromotnikowym, toksyna uszkadzająca wątrobę, uszkadzająca nerki, która działa bardzo powoli.
Jeżeli nie jesteśmy pewni zebranych grzybów, możemy je sprawdzić u leśniczego lub w sanepidzie. Grzyby możemy sprzedać w punkcie skupu. Cena zależna jest od pogody. Obecnie za kilogram kurek i borowików można otrzymać około 8 zł.
Obfity w grzyby jest także pobliski Park Narodowy Bory Tucholskie. Jednak tu zbieranie grzybów niesie za sobą pewne wymagania.
W Parku Narodowym Bory Tucholskie jest to jeden z nielicznych parków w Polsce, w którym wolno zbierać grzyby. Zresztą jagody również. Tylko 1/10 powierzchni Parku Narodowego jest wyłączona ze zbieractwa, na pozostałych obszarach wolno zbierać. Ale traktujemy to jako pewien przywilej lokalnej społeczności. Ona uzyskała taką gwarancję od ministra środowiska w momencie tworzenia Parku Narodowego, że będą mogli miejscowi, bo miejscowe społeczeństwo będzie mogło zbierać tutaj grzyby, bo część ludzi z tego zbieractwa żyje. Borowiki, kurki, kozaki, podgrzybki, to wszystko można spotkać. To jest atrakcja i czasami, no, nie chcę powiedzieć, że przekleństwo, ale pewien kłopot. Bory Tucholskie słyną z grzybów. Faktycznie i właściwie wszystkie grzyby, które zbierają Polacy, można spotkać w Borach Tucholskich. Lasy Borów Tucholskich są niesamowicie przyjazne do zbierania grzybów. To jest las, w którym jest niewiele podszytu, jest dobra widoczność, mniej więcej równy teren, tak? Turysta czy zbieracz grzybów czuje się bezpiecznie, nawet jeżeli nie zna dobrze tego obszaru, to czuje się bezpiecznie.
Spotkaliśmy na trasie grzybiarzy. Co udało się zebrać?
Podgrzybki, no większość jest kurek, nie? I parę koźlaków. No także są, tylko trzeba trochę chodzić, pochodzić.
A ciężko dostrzec, bo te kurki takie malutkie.
No dzisiaj jest akurat taka pogoda, że dobrze widać. Dobrze widać jest. No.
Często tutaj w tych lasach pan zbiera?
No tylko tutaj. Tylko tu, bo indziej tak my nie znamy tu lasów, nie?
Pan też ma przede wszystkim kurki, tak? Czy jeszcze jakieś?
Brzozaki, kurki, borowiki. Wszystko razem, alles zusammen.
Są jakieś ulubione miejsca?
Moje? O, wie pani, powiem, ja mam pub jeden wybrany. Ach, o las chodzi? Tak, tak. Tak, no to my w swoje tu miejsca chodzimy. Płęsno, troszkę nad Skrzynki, nad jezioro i tak obejdziemy to i do domu.
Jak długo trzeba zbierać, żeby właśnie uzbierać taki kosz?
Tyle? Półtora kilograma, <laughs> mówię, półtorej godziny.
Pozostali grzybiarze i nie tylko, każdy, kto chce zwiedzić Park Narodowy Bory Tucholskie, musi wykupić bilet wstępu.
Takich naszych miejscowych grzybiarzy, których znamy, naszych sąsiadów, którzy przychodzą na grzyby, to jest około kilkadziesiąt osób. Prawie wszystkich, my się tutaj wszyscy znamy, więc nie ma jakichś specjalnych problemów. Jak nie ma również problemów z tym, gdzie oni zbierają, w jaki sposób zbierają. To naprawdę jest minimalny dla nas problem. Dla nas problemem stają się grupy, które teoretycznie też mogą zbierać grzyby, które przyjeżdżają na autokarowe wycieczki grzybowe, które się zaczną niebawem, zakładowe wycieczki czy jakieś inne, no bo to są ludzie, którzy nie znają terenu, którzy gubią się często, którzy się potem nawołują, którzy chodzą w wielkich grupach, tak, przeganiając zwierzęta z jednego końca parku w drugi. I to jest dla nas pewno dla pracowników nie jest to żadna uciążliwość, ale dla zwierząt żyjących na terenie parku jest to pewien kłopot.
Park Narodowy Bory Tucholskie powstał 15 lat temu. Jest trzecim najmłodszym parkiem narodowym w Polsce i jednym z mniejszych. Ma niecałe 5000 hektarów.
Stoimy przed taką symboliczną bramą do parku, bramą, której można zapoznać się z mapą parku, można się również zapoznać z regulaminem. Każdy park ma regulamin zwiedzania, który dla dobra chronionej przyrody należałoby raczej przestrzegać.
Wchodząc na teren parku, powinniśmy pamiętać o pewnych zasadach. Chodzić tylko wyznaczonymi szlakami, nie krzyczeć i nie śmiecić.
Wyznaczyliśmy te szlaki, idąc na pewien kompromis, czyli pokazują miejsca atrakcyjne, a jednocześnie są w jakimś stopniu oddalone od jakichś ostoi zwierząt, od gniazd na przykład dużych ptaków. One są wrażliwe na obecność człowieka i starajmy się w związku z tym poruszać po szlakach, bo one nas doprowadzą do atrakcyjnych miejsc, a jednocześnie pozwolą żyć zwierzętom w innych miejscach parku. Do tego powinniśmy przestrzegać. No, z tego, co też zalecamy, no to nie krzyczeć, no to jest, żeby nie hałasować, to jest jakby podstawowa rzecz. No i to jest problem wszystkich parków w Polsce, to jest nie śmiecić. I
Przez słowo bory rozumiemy lasy iglaste. Sama nazwa bory wzięła się jednak od zupełnie czego innego. Swoje korzenie ma w bartnictwie. Przyjęła się mniej więcej w XIII-XIV wieku. Bór był to obszar, na którym było 1500 barci, czyli umieszczonych na drzewach uli. Z tego kiedyś słynęły Bory Tucholskie. Dziś takich barci już tu nie ma. Przykładowa i chyba jedyna w całych Borach Tucholskich znajduje się właśnie tu, w Parku Narodowym Bory Tucholskie.
Taki ul spróbowaliśmy odtworzyć, bo też chcemy w Parku Narodowym, który się nazywa Bory Tucholskie, Przypomnieć, że bartnictwo na tym obszarze było bardzo aktywne mniej więcej do połowy XIX wieku, a do połowy XIX wieku największym cechem rzemieślników był właśnie cech bartników. Na przykład w Brusach. Jak się czyta książkę Historię Brus, no to widać wyraźnie, że do połowy XIX wieku to był największy cech. Bartników, w cudzysłowie, wygonili ci, którzy zaczęli wyrabiać, wypalać węgiel drzewny. Jak zaczęto wypalać węgiel drzewny, tak skończyło się bartnictwo w Borach Tucholskich, a zostały bory jako lasy iglaste.
W Parku Narodowym znajdują się też miejsca pamięci. Na trasie Chojnice-Swornegacie postawiono krzyż upamiętniający przemarsz wojsk napoleońskich. Sporym zainteresowaniem turystów w Parku Narodowym cieszy się 600-letni dąb Bartek. Mierzy 25 metrów wysokości i prawie 7 metrów objętości. Jest zaliczany do grupy najstarszych i największych dębów w Polsce.
Bory Tucholskie to dzisiaj kojarzą się głównie z krainą sosny. W 90% to sosny. Ciągle dzisiaj jeszcze cienkie, niezbyt dojrzałe, prawda? Starych drzew jest stosunkowo niewiele. Z każdym rokiem w Parku Narodowym będzie ich oczywiście więcej. Ale Bory Tucholskie widziane 600 lat temu czy 800 lat temu, to jak takie dane mamy, to nie tylko sosny, to również i dęby. To jest tak trudno sobie czasami wyobrazić. Okazuje się, że takich dębów było tutaj więcej. Zostały tylko nieliczne. Ten przetrwał przy dawnej osadzie Piła Młyn.
Bory Tucholskie czasem mogą wydać się monotonne, składają się bowiem głównie z lasów sosnowych. Jednak widok ten co jakiś czas przerywają malownicze torfowiska i oczka wodne.
To są kociołki, tak się nazywają, jeziora dystroficzne. To akurat jezioro ma swoją nazwę, nazywa się Kacze Oko. Obok jest 500 metrów stąd jest Rybie Oko. Tak, bardzo ciekawe nazwy. A jezioro jest o tyle, nie tylko zmienia nam krajobraz i widok, który sobie oglądamy. Nagle z tych ubogich, suchych, sosnowych lasów wchodzimy na tereny podmokłe, na tereny bagien, torfowisk. Oglądamy tego typu jeziora dystroficzne, które w specyficzny sposób zarastają właśnie od góry taką warstwą mchów torfowców, która ta warstwa nazywa się pło. I to jest wielka atrakcja. Takich jezior jest kilka w parku. Tego typu kociołków, dystrofów jest kilka. Jedno z tych jezior jest udostępnione do zwiedzania. Można bezpieczną kładką przejść przez torfowisko.
Park Bory Tucholskie jest parkiem, który charakteryzuje się takimi krajobrazami <clears throat> ubogimi. Takie są lasy oligotroficzne, ubogie lasy, są oligotroficzne, ubogie jeziora, zresztą bardzo atrakcyjne, ale proszę się nie martwić tym, że mówię, że to jest ubogie. To jest roślinność, która rośnie na równinie zandrowej, na tym ubogim piachu i ona będzie taka, a nie inna, ale za to jest bogata flora porostów. Więc właściwie wszystkie krajowe porosty i największe skupisko najcenniejszych porostów jest właśnie nie w Puszczy Białowieskiej, co ciekawe, a właśnie w Borach Tucholskich. To jest to, co nas charakteryzuje.